I zaczynamy kolejny rząd. Teraz robimy półsłupek reliefowy przedni, ale musimy wejść pod te dwa słupki. I robimy półsłupek i jeszcze oczko łańcuszka. Dalej słupek reliefowy przedni. I teraz znów słupek reliefowy przedni. Na tym słupku robimy słupek reliefowy przedni. Na tym samym słupku drugi słupek reliefowy przedni, ale nie przerabiamy go do końca, czyli nam tu zostają te ostatnie pętelki. I teraz narzut i przechodzimy na drugą stronę. I tu znów robimy nie do końca przerobiony słupek reliefowy przedni i łączymy je razem. I na tym samym słupku robimy jeszcze jeden słupek reliefowy przedni. Dalej słupek reliefowy przedni. I teraz zrobimy dwa słupki reliefowe przednie łączone górą. Jeden zahaczamy o ten słupek, a drugi tutaj pod te dwa. I mamy dalej trzy oczka łańcuszka. I teraz na tym słupku będziemy robić trzy słupki reliefowe przednie. Pierwszy, drugi i trzeci. Dalej trzy oczka łańcuszka. I teraz tutaj pod te dwa słupki robimy nie do końca przerobiony słupek reliefowy przedni. Na drugim słupku to samo. I teraz łączymy je razem u góry. Dalej słupek reliefowy przedni i tu na słupku jeden słupek reliefowy przedni i drugi słupek reliefowy przedni, ale nie przerabiamy go do końca. Narzut i tu na kolejnym słupku znów słupek nie do końca przerobiony i łączymy je teraz górą. I jeszcze jeden słupek reliefowy przedni na tym samym słupku. Dalej słupek reliefowy przedni i teraz znów dwa słupki reliefowe przednie łączone górą, czyli pierwszy, drugi i łączymy. I znów trzy oczka łańcuszka I tutaj trzy słupki reliefowe przednie na jednym słupku. Jeden, drugi, trzeci i znów trzy oczka łańcuszka. I na kolejnych motywach robimy identycznie. I na końcu rzędu łączymy się tutaj z początkiem, z tym, że te dwa słupki traktujemy jako jeden, więc wbijamy się tutaj i tu robimy oczko ścisłe. I teraz znów pod te dwa słupki robimy półsłupek reliefowy przedni i oczko łańcuszka. Dalej tutaj na słupku słupek reliefowy przedni. I tutaj na pozostałych słupkach robimy sobie słupki reliefowe przednie. Tu mieliśmy te dwa przerabiane razem, więc je musimy też razem złapać. I tu mamy ostatnie dwa, więc na jednym nie do końca przerobiony słupek reliefowy przedni. Tutaj na tych dwóch przerabianych razem również i łączymy u góry. Dalej trzy oczka łańcuszka. I teraz na tym pierwszym słupku robimy trzy słupki reliefowe przednie. Jeden, drugi, trzeci. Dalej oczko łańcuszka. Ten słupek pomijamy, a na tym tutaj ostatnim znów robimy trzy słupki reliefowe przednie. 2, 3, tak? Czyli mamy trzy słupki na pierwszym i trzy słupki tutaj na ostatnim słupku i pomiędzy nimi oczko łańcuszka. Dalej znów trzy oczka łańcuszka i teraz tutaj dwa słupki łączone górą. Pierwszy i drugi, oczywiście reliefowe przednie. Dalej tutaj słupki reliefowe przednie I tutaj dwa ostatnie robimy słupki reliefowe przednie łączone górą, czyli przerabiane razem. Znów 3 oczka łańcuszka i tu ponownie 3 słupki reliefowe przednie na pierwszym słupku, 2, 3, oczko łańcuszka i tu na tym słupku znów 3 słupki reliefowe przednie. 1, drugi, trzeci, 3 oczka łańcuszka i tak dalej na pozostałych motywach.